Witajcie, z tej strony Olimpia i dzisiaj nadszedł długo wyczekiwany przez wielu dzień. Mianowicie w ręce czytelników trafia druga część trylogii Profanum Z moich kości autorstwa Marcina Dudzińskiego. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie oglądali wcześniejszego materiału albo w ogóle nie słyszeli o tej y, trylogii kryminalnej, chciałam przypomnieć, że pierwszą częścią jest powieść Przeciwko bratu. To był debiut autora. Ja czytając ten debiut już miałam wrażenie, że jest rewelacyjny, że autor bardzo dobrze sobie poradził. W tamtym kryminale troszkę e, zabrakło mi wątku takiego kryminalnego, stricte kryminalnego, bo nie było morderstwa i typowego śledztwa. Ale za to, słuchajcie, Z moich kości to jest prawdziwe dzieło sztuki. O ile debiut zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, o tyle tutaj w, w drugiej części Z moich kości autor rozwinął skrzydła, pokazał swój kunszt pisarski i ogrom wyobraźni, zwłaszcza związanej z tymi wątkami kryminalnymi. W pierwszej części powieści Częstochowę zalewały fale deszczu, strugi deszczu, były cały czas ulewy przez całą w zasadzie akcję tej historii. Teraz z kolei mieszkańców prześladuje żar lejący się z nieba, temperatura dochodzi blisko do czterdziestu stopni. Jerzy po tych wydarzeniach z poprzedniej części powinien odzyskać względny spokój, próbuje sobie ułożyć życie, poznaje kobietę. Karina jest kustoszem w Muzeum Archeologicznym na terenie Częstochowy i właśnie pewnej nocy z tego muzeum zostają skradzione kości. Policjanci w czasie próby odnalezienia trafiają na miejsce zbrodni, gdzie ktoś przy zwłokach pozostawił właśnie te skradzione kości. Pozostawił także list w formie wiersza, który sugeruje, że tych morderstw będzie więcej. I na Częstochowian pada fala strachu, wszyscy są przerażeni, ludzie boją się seryjnego mordercy. I na całe to śledztwo i całą tę sprawę bardzo dziwnie reaguje Jerzy Walter. Wyraźnie widać, że się czegoś boi, jest oderwany od rzeczywistości. Jego przyjaciel Marek Marczuk, zresztą bardzo interesująca postać w całej tej historii, pełna humoru, tutaj próbuje mu pomóc. On jako pierwszy zauważa, że coś jest nie tak, że ta sprawa kryje drugie dno. Jednak na wszelkie pytania trafia na olbrzymi mur ze strony swojego przyjaciela. On go nie wtajemnicza w swoje poczynania, nic mu nie mówi, na wszelkie pytania wręcz reaguje agresją. Marek jest przerażony stanem swojego przyjaciela i zaczyna prowadzić też swoje śledztwo, które prowadzi go do odkrycia pewnych tajemnic, przez pryzmat których już inaczej zacznie patrzeć na swojego przyjaciela. I tutaj autor, poprzedni, podobnie jak w poprzedniej części, doskonale stosuje retrospekcję. On przenosi czytelnika w odległą przeszłość, gdzie jeszcze bracia Walterowie nie mieli konfliktu, byli braćmi, wspierali siebie nawzajem. I tutaj ujawnia fakty z przeszłości obydwu braci, które teraz jakby wychodzą na jaw i mają wpływ na to, co dzieje się w, w obecnej Częstochowie.
I tutaj próbowałam znaleźć jakieś nieścisłości, no bo wiecie, był debiut, teraz jest druga część, ale nie udało mi się. Wszystko jest tak spójnie skonstruowane, tak fabuła jest wspaniale skonstruowana i kunsztownie, że tutaj nie da się znaleźć jakichś nieścisłości. Wszystko się doskonale łączy, przenika i tworzy całość. Całość, która sprawiła, że ja jakby na nowo stworzyłam sobie w swojej głowie obraz braci Walterów. To jest zupełnie pokręcona historia, tutaj jest tyle tajemnic i musicie sami do nich dotrzeć. Morderca jest nieuchwytny. Jerzy ma świadomość, że być może jego brat coś na ten temat wie i będzie musiał schować dumę w kieszeń, jak to się mówi, i iść do swojego brata, którego sam zamknął do aresztu, i poprosić o pomoc. I teraz pytanie jest takie, czy bracia Walterowie wspólnymi siłami uchronią swoje ukochane miasto przed tym złem, jakie się tutaj pojawiło, czy też będzie zupełnie inaczej? Słuchajcie, powieść jest warta przeczytania, jest tu wartka akcja, jest, cud- są cudowne wątki poboczne. Prócz poprzednich bohaterów, którzy byli bardzo obrazowi, pojawiają się nowe postacie. Tutaj na przykład mam na myśli profilera, który przyjeżdża do Częstochowy, no i jako osoba z zewnątrz nie jest mile widziany w zespole policyjnym, czasami się wymądrza, ale jednak jego uwagi są bardzo trafne. Ma on też pewne takie cechy charakteru, które sprawiają, że ludzie od niego stronią. Sama postać Jerzego i jego walka z przeszłością to jest po prostu coś, co warto przeczytać. To, co autor doskonale pokazał, to, co może tkwić w głębi człowieka, co może wywoływać nasze lęki, strach i jak to wszystko może rzutować i przeszłość, o której chcemy zapomnieć. Powieść Z moich kości autorstwa Marcina Dudzińskiego polecam wszystkim miłośnikom kryminałów. Jeżeli lubicie zagadki, tajemnice, obrazy krwawych morderstw, to tutaj to wszystko znajdziecie. Dodatkowo jest to kontynuacja, która doskonale łączy pewne fakty, które już wcześniej poznaliśmy. I słuchajcie, dla mnie zakończenie było powalające. Powieść skończyła się w takim momencie, że z chęcią sięgnęłabym po część trzecią. Dlatego, drogi autorze, w imieniu wszystkich czytelników gorąco Cię proszę, nie każ nam długo czekać na zwieńczenie trylogii o brat- braciach Walterach. Jeżeli chcecie na temat tej powieści dowiedzieć się trochę więcej, to recenzję znajdziecie na naszej stronie, link do niej jest pod tym filmem. Pod tym filmem znajdziecie również link do naszego zwiastuna, który stworzyliśmy specjalnie na potrzeby powieści Z moich kości Marcina Dudzińskiego. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję i zapraszam do następnego spotkania.